Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i na samym wstępie chciałem wam przypomnieć o zostawieniu łapki w górę, ponieważ jeżeli wbijecie ich trzysta, to już jutro pojawi się na kanale kolejny film. Oraz założyłem sobie Twitcha, gdzie od czasu do czasu będę prowadził tam transmisję na żywo z różnych gier. Także wpadajcie w pierwszy link w opisie na Twitcha, zostawcie łapkę i nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Także ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Na pierwszym filmie widzimy parę szykującą się do spania, gdy kamera nagle rejestruje coś przerażającego. Nagranie pochodzi z domowej kamery bezpieczeństwa, którą para zamontowała w sypialni, po przerażającym incydencie w nocy. Postanowili oni wysłać nagranie do swojego przyjaciela, który obejrzał je i stwierdził, że to, co zaszło w ich domu, jest niewytłumaczalne.
Presten mucha atención.
Sí, nosotros el andado aquí nunca le brillaba esa nota, ¿no? Que no
Es que todo fue tan rápido, hermano, todo fue tan rápido. Mira, todo estaba tranquilo, ni media apagan las luces y como que Juanca como que siente algo, no sé, por la espalda.
Y ¿Eso qué?
Y tiene que comienza esas cositas que andan por ahí.
Mira, no, esa, esa, esa me creo que...
¿Viste?
Mira, ¿lo viste?
¡Uy! ¿Viste?
¿Viste? Mírame la piel.
Ah, ¿viste?
Ay.
Mira, me despeluqué.
Jak możecie zauważyć, kołdra jest rzucona przez coś z łóżka. Następnie mężczyzna idzie to sprawdzić i zostaje przez coś zaatakowany, tak samo jak jego kobieta. Następnie postanawiają jak najszybciej opuścić to pomieszczenie, jednak po wyjściu wydarzyło się coś jeszcze bardziej przerażającego.
Hermano.
Me salieron de una.
Y esas cosas que se ven por ahí así.
No sé, no sé, mira, mira.
Mira, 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 aquí, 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 aquí.
Mira lo inexplicable.
Y mira cómo comienzan a salir más cosas.
Más cositas de esas.
Más, más. Eh, allá, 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 allá.
Mira, el, todo ahí de una sola vez.
Uy, mira, mira.
Todo, todo de una sola.
Uy, eso ya fue fuerte. Eso fue como que todo el cuarto.
Yo no quiero ver, yo no quiero ver eso.
Hermano, es que no, de ahí lo termina todo, loco. Es que es en toda la casa. O sea, él tiene que salir rápido de esa casa. Yo ya le dije.
Vamos a ver aquí, vamos a ver aquí qué pasó.
Es en toda la casa.
Y ahí está un pájaro.
Pero vamos a estar todo bien.
Ahí, ahí sale el pájaro. Ya mira que le toca la barriga.
Ahí van cogiendo.
Mira, ahí es que ya, ya no puede, si la bajó en peso, pues la bajó en peso.
Ya tenía algo, ya sentía algo. Ya sentía algo.
Mira, mira, oye, mira, son los
¡Oh!
Apenas prendió el foco.
cuadros. Mira.
Apenas prendió el foco se cayó eso.
Mira, mírame la piel, loco, cómo es el peluco.
Ya una se desespera.
Mira.
Pero lo va siguiendo.
Ahí ya, ya, ahí ya se, ya, ya cae, ya, ahí, mira, ahí ya, ya, ya no puede más la china, mira.
Ahí, ya está más cerca, ya está más cerca. Ya cayó.
Está desesperada, Juan.
Mira, el televisor, hermano.
Desde el televisor, le dañaron el televisor.
El televisor es pesado.
No encontraba las llaves, Juanca, mira, ahí recién encuentro las llaves.
Le dañaron el televisor. Acá, ¿viste?
Mira.
Aquí, ¿viste aquí?
O sea, es en toda la casa, hermano.
¿Viste aquí?
Es toda la casa.
Y Juanca la sacó, mira cómo la sacó.
Es toda la casa.
Ya está, aguanta, chino.
No es toda la casa, hermano.
Uy, no, Cris.
Toda la casa. O sea, yo no, no ni siquiera pretendo que Juanca se lleve esas cosas, loco, a la casa, no.
No, Juanca no quiere regresar, Juanca no quiere regresar. Mira, mira.
Mira, sigue, sigue todo, sigue todo.
Uy, eso yo no había visto. Eso yo no había visto. Eso yo no había visto.
Sigue todo. Yo tampoco, sigue todo.
Yo no había visto eso.
Sigue todo, hermano, sigue todo.
Nie jest jasne, czy para wróciła do domu, czy też nie. Ale biorąc pod uwagę to, co się wydarzyło, widzowie uważają, że najlepiej będzie, jeśli zostaną gdzie indziej. Przy tworzeniu tego nagrania mogły pomóc by sznurki, jednak dzieje się tutaj tak dużo, że ciężko by było nad wszystkim zapanować za pomocą sznurków. Niestety, ale to nagranie pozostaje tajemnicą.
Kolejne nagranie przedstawia agenta nieruchomości, prezentującego dom na sprzedaż. Nagranie pochodzi z kanału YouTube, którego właścicielem jest Santiago Sanchez. Przesyła on na swój kanał filmy o domach wystawionych na sprzedaż. Dzięki publikowaniu takich filmów na YouTubie, mężczyzna sprzedał ogromną ilość domów. Jednak spośród wszystkich sfilmowanych przez siebie domów, jest jeden, który według niego raczej nigdy nie zostanie sprzedany. piętnastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku mężczyzna opublikował nagranie, które rozpoczyna się od stania przed domem. Facet wydaje się nieco zdenerwowany, ponieważ właściciel ostrzegał go, aby nie wchodził do środka.
A grabarla, puedes grabar el vídeo, pero ten mucho cuidado, no salte de la casa rápido. Casi me voy a atrever a entrar y, y este es el, el vídeo.
Według właściciela, on i jego rodzina pewnej nocy opuścili dom, po tym jak przez wiele miesięcy doświadczali dziwnej aktywności. Przez kilka tygodni dom stał pusty. Dopiero po upływie tego czasu mężczyzna skontaktował się z Santiago, prosząc go o pomoc w sprzedaży domu. Mimo dość strasznej historii, mężczyzna postanawia pomóc rodzinie. Po wejściu do nieruchomości mężczyzna wyczuwa silny, nieprzyjemny zapach, który wydaje się unosić w całym domu. Następnie udaje się do kuchni i zauważa, że zlew zajęła kolonia mrówek. Według właściciela domu nagle nastąpiła inwazja much i innych owadów w budynku, które Santiago znajduje. Co dziwniejsze, dom jest praktycznie nowy i nie powinien mieć tego typu problemów. Zobacz, co dzieje się później na nagraniu.
No tenía por qué haber ningún tipo de, de insectos. Estamos en la cocina. Se puede ver cómo ellos vaciaron todos los, toda la cocina rápidamente para irse corriendo. Está todo abierto. Eh, no han vuelto por esta casa. Yo mmm, no sé qué decir, pero pueden ver todavía pertenencias. Es raro. Esto nunca se lo llevaron. No quiero alejarme mucho de la puerta, la verdad. <laughs> Oh, esto está horrible, este lado. No sé cómo puede estar tan horrible en poco tiempo. Eh, una de las cosas que noto es que hay un olor que está horrible, como podrido.
Następnie Santiago przechodzi do sypialni, która ma ukrytą szafę. Rodzina czuła dziwną obecność wnętrza tego mebla, więc postanowili ją zamknąć i nie otwierać. Mężczyzna otwiera szafę, ale czuje się niekomfortowo, więc zamyka i udaje się do innych pomieszczeń, w których to czuje się jeszcze gorzej. Zobacz, co udało mu się zarejestrować.
Aquí pueden observar dónde estaba el master bedroom, la habitación principal. Pueden ver que todavía hay cosas, pero pueden ver cómo rápidamente cogieron todo, toda la ropa y se marcharon. Pueden ver ahí todas las perchas. Rápidamente sacaron toda la ropa, la cargaron en el coche y desaparecieron. Dejaron bastantes cosas detrás de ellos. Hay un olor extraño, como podrido, en este, en este área de la casa. Este es el otro cuarto, pueden observar. Todavía hay cosas, pertenencias. Eh, bastante raro. Ahora lo que vamos a hacer va a ser eh, aquí en la pared. Eh, hay unas marcas en la casa, en varias áreas. Es como serían eh, marcas, uñas de alguien que ha raspado, o definitivamente son eh, algo raro que están rayadas las paredes en varias áreas. Esta es la, eh, ok. Bueno, esta es la parte de arriba, es extraño, la verdad. Este es el otro, el otro, eh, un... Hay ruidos en la casa, puedo decir, hay ruidos. Hay, hay unos ruidos que estoy oyendo, como unos clac, clac. Es muy extraño. Eh, y esto es lo que es la casa. Estas personas estuvieron aquí viviendo unos dos, tres años y, y me llamaron, dijeron que la tuvieron que abandonar porque definitivamente algo raro estaba ocurriendo. Cuando abandonaron la casa, no la, la abandonaron a las dos de la mañana, después de que ocurrió, según ellos, cosas muy raras. Pero bueno, yo he querido venir, grabar eh, el vídeo y ver, you know, un poquito, you know, de todo lo que, lo que está ocurriendo en esta casa. Eh, yo no creo, pero bueno, esta es la casa. Eh, es muy, muy interesante. Y yeah, oh, mejor me voy saliendo ya de la casa, eh, pero otra vez, eh, si necesitan comprar una casa, siempre miren el property, el historial de las casas, es muy importante, ¿ok?
Nagle krzesło zaczęło samo się poruszać. W tym momencie Santiago postanawia opuścić dom, próbując zachować spokój. Nagła inwazja mrówek i innych insektów, oznaczenia na ścianach, a także nieprzyjemny zapach w całym domu sprawiły, że osoby oglądające ten film uwierzyły, że dom jest nawiedzony. I oczywiście samo poruszające się krzesło wystarczyło, aby przekonać ich, że wydarzyło się coś strasznego w tym budynku. Ale jak zawsze, pozostawiam tobie wyciągnięcie własnego wniosku. Na następnym filmie widzimy trzy osoby, które używają czegoś, co wygląda jak tablica Ouija. Ze wszystkich paranormalnych filmów, te, które dotyczą tabliczki Ouija, często pokazują nagranie sesji, która idzie nie po ich myśli. Oczywiście ten film nie jest wyjątkiem. Oto co nagrali. Pluszowa zabawka porusza się sama, ale wygląda na to, że nikt jej nie zauważył. Dopiero w dalszej części filmu jeden z mężczyzn spogląda na nią. Oczywiście większość osób odradza granie w tablicę Ouija, ponieważ zawsze wydarzy się coś dziwnego. Ale co ty o tym myślisz? Przedostatnie nagranie przedstawia trzyosobową rodzinę, mieszkającą w rzekomo nawiedzonym domu. Rodzina od wielu miesięcy doświadcza dziwnych zjawisk, ale ze wszystkich napotkanych rzeczy jest jeden incydent, który zdecydowanie przeraża. Poniższe nagranie zaczyna się od ojca rodziny, który nagrywa mały basen dla dzieci. Według niego, jego syn Rowan bawił się z mamą w basenie, gdy nagle wskazuje na dom i mówi, że widział mężczyznę w oknie.
There, in that room, that's where Rowan said that he saw a man inside there, and he stood and he sat in the pool right here, and he sat there staring up.
And he said, that's a man. And he, and he kept looking in there and said, there's a man in there. So
W momencie, gdy chłopiec widział mężczyznę, nikogo nie było w domu, więc kogo lub co widziało dziecko? Matkę Rowana przeraziły słowa syna, ale to, co wydarzyło się później tego samego dnia, było o wiele bardziej przerażające. Po zabawie w basenie, oboje wchodzą do środka, aby wyschnąć. Gdy przechodzą do kuchni, gdzie chłopiec wcześniej widział mężczyznę, nagle wpatruje się w jeden punkt. Po chwili rodzice pytają się go, czy coś widzi. Kiwnął głową i powiedział, że widzi mężczyznę z długimi czarnymi włosami, który wygląda jak samolot, czego rodzice nie potrafili zrozumieć. Po usłyszeniu opisu postaci, ojciec postanawia nagrać syna i zadać mu więcej pytań na temat tego tajemniczego mężczyzny.
And hit, hurt his, hurt his brain.
He hurt his brain? And then what happened? Did he say anything?
Scissors. He, he hit his butt.
He hurt his butt?
Chłopiec opowiada, że mężczyzna zranił sobie mózg i uderzył się w pośladki. Oczywiście może być tak, że dziecko gada to, co przychodzi mu do głowy, ale to, co dzieje się później w materiale, sprawia, że rodzice są o wiele bardziej przerażeni.
Do you have anything else to add?
Batman. Batman. Batman.
He apparently sees a man in there.
This is Batman.
That's a big man?
Po podaniu kolejnych informacji na temat mężczyzny, chłopiec podchodzi do drzwi i siada przy wejściu, po czym wskazuje na róg i mówi, że widział tam stojącego faceta. Rodzice są przekonani, że ich syn widział ducha. Oczywiście może być tak, że dziecko ma zmyślonego przyjaciela, ale następnego dnia ojciec dokonuje szokującego odkrycia, które może rozwiać pogląd zmyślonego przyjaciela. Zresztą zobacz sam.
I just wanted to say that uh, this is the next day after Rowan's been telling us about that ghost that he saw. And we just realized he's been telling us a black man um, was in here with big hair, with big black hair. Um, and he's been in, he, he was in this room. That room, and we didn't know, but we were looking around and we found out that this piece of little furniture we think my mom gave us, and we found it in the corner.
It's a unity carving. It's called a unity carving.
It's called a unity, unity carving. See? And it's made carved from one piece of wood. And it, and look, look at this that we found on it, and we didn't even know. But speaking of a black, wait, wait.
Handcrafted.
Ghana. Ghana is in Africa. So this is, and it's, we looked up, it's made from all one piece of wood. It's like this artistic thing that, you know, it's like hard to make or whatever. And, and it, they probably get paid very little, which is why they're able to resell these for fairly cheap in the United States. But we think maybe the person who crafted it was the ghost or something, or connected to this, the person connected to this thing was the ghost. Okay, so we just thought we I'd add that tidbit in. Okay.
Rzeźba została wykonana w Ganie. Mężczyzna jest przekonany, że być może osoba, która stworzyła tą rzeźbę, umarła i w jakiś sposób jest duchowo połączona z tym przedmiotem. A ty, co o tym nagraniu myślisz? Ostatnie nagranie zostało opublikowane przez Davida Stenberga. Jest on właścicielem psa, który według niego zachowuje się dziwnie od jakiegoś czasu. Dawid nakręcił następujący film i pisze: Jest to jedyny nagrany przykład takiego zachowania. Zdarzyło się to w środku nocy, w dzień i w kilku pomieszczeniach w domu. Oto co zarejestrował.
What the f? Get in here. Get in here. Get in here. What is the deal? Astrid, you're freaking me out. Come here. Come here.
Jak myślisz, co w tym pokoju widział pies? Co przeraziło go tak bardzo, że aż nie chciał przyjść do swojego właściciela?